Cześć, siemanko, na moim kanale dzisiaj nagrywamy kalendarz. Oj, bo dzisiaj jest 8 grudnia. Nagrywamy, pierwszy mamy, to co my tu mamy? Oj, I love you! W kolejnym mam. Znowu ta kartka mi się ukryła, nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Oj, musimy. O, tu miał być zapach, no ale już się ten wsiąkł. Tutaj mamy serduszko. I ósmy. To co my tu mamy? Co my tu mamy? Zdziwiona mina. Co tu się stało? Mhm. Nie wiem. Dobra, to by było chyba na tyle z mojego filmika. No to do zobaczenia. Oczywiście teraz wam przypomnę, że za każde 10 subskrypcji robię jakiś specjal. I teraz na 20 subskrypcji nie nagram swojej piosenki, ale coś dla was zaśpiewam. No więc zapraszam do subskrybowania kanału, ale oczywiście nie zmuszam. No to do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!